Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. Mamy drugi dzień kalendarza adwentowego. No i w tym dniu Wargaming daje nam możliwość zakupienia A C cztery Experimental w takiej oto paczce za sto trzydzieści trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. W tej paczce, w paczce mamy czołg A C cztery Experimental, miejsce w garażu, załogę wyszkoloną w stu procentach. Oczywiście moim zdaniem czołgi premium, jeżeli kupujemy, to po co nam załoga? Zazwyczaj te czołgi po prostu mają załogę z naszych czołgów, które ekspimy. Moim zdaniem nie warto kupować czołg takiej narodowości, w której innych czołgów nie mamy. Tak jest moje zdanie oczywiście. Więc w tej paczce akurat moim zdaniem załoga wyszkolona w stu procentach nie jest za bardzo potrzebna. pięć razy emblematów, wzór kamuflażu pustynnego, cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt golda oraz dwadzieścia razy rezerwa osobista raz, plus sto procent doświadczenia załogi przez dwie godziny, czyli fajna sprawa może być. No i cóż, oczywiście mamy jeszcze możliwość kupienia samego czołgu bez niczego za sześćdziesiąt sześć złotych i siedem groszy. I teraz cóż, jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Można powiedzieć, są już takie delikatne przecieki, co w tym kalendarzu adwentowym może być. Wczoraj otrzymałem od kumpla właśnie informację, że słuchaj, dosta-, mam przeciek, co ma być właśnie w kalendarzu adwentowym. Na razie jeszcze Wam nie mówię dokładnie tego, ale w tym przecieku było napisane, że właśnie dzisiaj jest A C cztery Experimental. W tym przecieku jest napisane, że jutro będzie typ P sześćdziesiąt dwa. Zobaczymy. Jeżeli się okaże, że, <laughs> że to jest wiarygodne, no to y, można powiedzieć, y, poinformuję Was, co w tym kalendarzu będzie później. Dobra, y, słuchajcie, a więc sto trzydzieści trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy za cały ten zestaw. I teraz tak, jeżeli ktoś chciałby kupić ten czołg, w zasadzie w tym odcinku nie będę grał tym czołgiem, po prostu ja ten czołg posiadam w swoim garażu, już Wam go pokazuję, czyli A C cztery Experimental posiadam. I teraz tak, ja już robiłem o nim odcinek, Fajowe Czołgi Premium, więc link macie w opisie, tam jest, można powiedzieć, wszystko powiedziane o tym czołgu, jest rozegrana bitewka, więc po prostu zapraszam do tego odcinka, zerknijcie sobie, co tam właśnie powiedziałem na temat tego czołgu. No i tak, jeżeli zdecydujecie się kupić ten brytyjski czołg średni szóstego poziomu, To tak, y, oczywiście, jeżeli nie posiadacie Golda, to chyba bardziej opłaca się kupić tą wersję z Goldem, ponieważ tak, miejsce w garażu kosztuje trzysta golda, y, plus cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt golda, to jest razem cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt golda. Y, no a mm, oczywiście takiej oferty, y, golda nie mamy do, y, do kupienia, ale damy na to, y, cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt golda, tak przypuszczalnie kosztuje coś ponad siedemdziesiąt złotych. Y, według tego, ile kosztuje pięć tysięcy pięćset golda, prawie dziewięćdziesiąt złotych. Mm, czyli siedemdziesiąt plus, y, y, wersja tańsza, czyli sześćdziesiąt sześć, to jest razem sto trzydzieści sześć złotych. A tutaj mamy tą wersję za sto trzydzieści trzy złote. I plus oprócz tego mamy kamuflaż, emblematy oraz dwadzieścia razy rezerwa osobista, sto procent załogi przez dwie godziny. No i ta załoga wyszkolona w stu procentach, która moim zdaniem nie jest do końca konieczna. Yy, No cóż, jeżeli już chcecie, jesteście kolekcjonerami i macie ochotę, y, kupić ten czołg, y, to, to cóż, y, tylko wam powiem taką jedną rzecz. Widzę w, y, tym kalendarzu adwentowym, y, w tym, można powiedzieć, y, co dostałem od kumpla, y, informację, co może w tym kalendarzu być i sprawdził się, y, dzisiejszy dzień, no to jest taka informacja, że dwudziestego będzie Cromwell B. Oczywiście nie wiadomo, w jakiej wersji on będzie do kupienia, czy będzie też kupi-, do kupienia w tej tańszej wersji bez tych zestawów, ale Cromwell Berlin zdecydowanie lepszym jest medem niż, y, A C cztery Experimental. Y, więc, y, no cóż, y, czołg mi się podoba, chociaż nie gram z nim, y, nim zbyt często, y, ale jest dosyć ciekawy. Ja go tak tylko może delikatnie porównam do, momencik, do Cromwella Berlin, czyli brytyjskie czołgi. Mamy A C cztery do porównania, Cromwell Berlin do porównania. I teraz tak, zobaczcie na porównanie tych dwóch pojazdów. Jeżeli chodzi o siłę ognia, no tutaj jest to dosyć porównalne, chola-, chociaż wychodzi na to, że Cromwell Berlin ma lepszą siłę ognia, z tym, że yy, czas przeładowania, ok, yy, ja może nie dam bieżącą załogę, tylko dam sto procent, yy, tylko że te działo, yy, A C cztery Experimental ma sto siedemdziesiąt jeden penetracji oraz, yy, sto pięćdziesiąt uszkodzeń. Cromwell Berlin, jak widać, yy, to działo jest słabsze, jeżeli chodzi o obrażenia, ale, y, o sekundę lepsza szybkostrzelność.
Y, jak widać, tu mamy dwanaście i pół, a tu jest szesnaście. Mm, prędkość obrotu wieży lepsza, y, u Cromwella. Depresja lepsza u A C cztery Experimental. Y, czas celowania lepszy u A C cztery Experimental. Właśnie Cromwell ma problemy z tym celowaniem, chociaż celność lepsza jest u Cromwella. Y, no i uszkodzenia na minutę, przez tą szybkostrzelność lepsza jest u Cromwella. Y, jeżeli chodzi o żywotność, y, tutaj niby mm, jest to dosyć podobne, tylko że Cromwell jest zdecydowanie mobilniejszy, zdecydowanie mobilniejszy. Y, jak widzicie, mm, wagę ma mniejszą, a silnik sześćset pięćdziesiąt koni u Cromwella. A C cztery Experimental ma trzysta trzydziestokonny silnik. Mimo tego, że A C cztery Experimental ma maksymalną prędkość sześćdziesiąt kilometrów przecinek cztery na godzinę, a sześćdziesiąt cztery ma Cromwell Berlin, no to tutaj jest, jak widać, bez porównania dwukrotnie silniejszy, mocniejszy silnik ma Cromwell Berlin i rwie do przodu zajebiście. Prędkość obrotu również bardzo dobra u Cromwella Berlin, u A C cztery Experimentala zdecydowanie gorsza. A C cztery Experimental po prostu jest czołgiem o innym stylu gry. Cromwell Berlin zdecydowanie lepszy. No, tak to wygląda. Zasięg widzenia taki sam, maskowanie lepsza u Cromwella. Czyli słuchajcie, fajny czołg, ale jeżeli chcecie czołg średni, taki na twierdzę, taki na... Ym, kampania już minęła, ale na, no głównie na twierdzę w tej chwili, czy na różne turnieje, gdzie szóstki są proponowane, no to zdecydowanie Cromwell Berlin jest czołgiem o wiele lepszym. I, i cóż, tak tylko podsumowuję, że mm, jeżeli zgodzi się, znaczy potwierdzi się to, co otrzymałem wczoraj, czyli że Cromwell Berlin będzie dwudziestego do kupienia, jeszcze raz sprawdzę, wyjdę, czyli tak, nie, dziewiętnastego, dziewiętnastego, że będzie Cromwell Berlin, no to nie wiem dokładnie, jeszcze, jeszcze zerkam, a nie, zdecydowanie polecam bardziej Cromwell Berlin, tylko że no nie wiadomo w jakiej wersji, może to być wersja jakaś za czterysta złotych z ogromną ilością golda i tak dalej, i tak dalej. No więc zobaczymy, jak to będzie. Ok, czyli A C cztery Experimental, dziś do kupienia. Fajny czołg. Jak macie jeszcze jakieś y, wątpliwości, zerknijcie sobie w link w opisie, tam jest fajowe czołgi premium A C cztery Experimental, tam jadę tym czołgiem. Jeżeli jeszcze chcecie zobaczyć więcej bitew na tym czołgu, no to dziś na streamie mogę A C cztery Experimentalem trochę pograć. Dobra, słuchajcie, tak na koniec jeszcze y, powiem, że od jutra, w ogóle dziś y, jeżeli dobrze się orientuję, kończy się w, ostatni dzień jest kampanii na ósmych tierach. Jutro dzień wolny, więc jutro znowu zaproszę przedstawicieli najlepszych klanów polskich na rozmowę o drugiej części kampanii. No i, i jak coś, to dowiecie się, co tam będzie na tych dziesiątkach, no i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy jutro ofertę specjalną, która kończy się trzeciego grudnia do szóstej, w sobotę trzeciego grudnia do szóstej w sobotę dziesiątego grudnia, czyli przez tydzień aż będzie dwa razy doświadczenie za każde, za każde zwycięstwo. Podwójne doświadczenie za każde zwycięstwo przez tydzień. Dobrze to przeczytałem. O, szkoda, że nie ma szwedzkich czołgów, to by się fajnie ekspiło. Jeszcze raz. Podwójne doświadczenie za każde zwycięstwo, tak jest. Słuchajcie, pięćdziesiąt procent zniżki za, na pojazdy premium poziom, poziomów dwa pięć. Znowu ci, którzy nie mają jeszcze Churchilla trzy, będą mogli go kupić za siedemset pięćdziesiąt golda. Super. Myślę, że w tym czasie będą jakieś konkursy u mnie, bo cena jest atrakcyjna. No i oprócz tego jeszcze pięćdziesiąt procent zniżki na pojazdy standardowe od drugiego do piątego tieru. Co tu jeszcze mamy? Możemy zdobyć pięć razy automatyczny system gaśniczy oraz jeden razy rezerwa sto procent P D załogi przez dwie godziny, czyli no nic specjalnego, ale też zadanie też w zasadzie samo się nam wbije, ponieważ wystarczy wygrać tylko dziesięć bitew i być w pierwszej dziesiątce w swojej drużynie pod względem zdobytego doświadczenia bazowego. No i cóż, byle jakim czołgiem to można robić, więc luz blues. Dobra, słuchajcie, to tyle. Jak coś, zapraszam na streama około godziny dwudziestej pierwszej. Dziękuję za uwagę. No i według prognoz tutaj, które otrzymałem, jutro prawdopodobnie Type sześćdziesiąt dwa. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.